Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić tworzywa sztuczne, w tym wypadku PP. Mamy tutaj dziurę. Zderzak jest od Porsche Boxstera i pokażę Wam, jak użyć odpowiedniego tworzywa do naprawy takiego zderzaka. Do spawania będzie nam potrzebna spawarka do tworzyw, jest to stacja grzewcza, taka normalna stacja lutownicza. Najlepiej jeszcze mieć opalarkę, no i narzędzia do szlifowania. Pierwsze musimy sprawdzić, jaki jest gatunek tworzywa. Jest to ten wskaźnik PP T20. Spróbuję znaleźć odpowiedni. Mam tutaj różne tworzywa i mamy miks PP, znajdę sobie odpowiedni drut do spawania takiego tworzywa. No dobra, najpierw trzeba to oszlifować. Dobry będzie z tego bączek. Okay, najpierw tworzywo musimy zmyć. Więc przemywamy sobie odpowiednim zmywaczem. To jest akurat do usuwania plus 800, do usuwania jakichś smarów i ropopochodnych rzeczy. Jeszcze sobie przemywamy element antysilikonem. Żeby się pozbyć silikonów, wosków, różnych takich zanieczyszczeń, które mogłyby nam tutaj wchodzić w szlif. Dobra. Sprawdzę jeszcze drugie uszkodzenie.
Dobra. Ze środka jeszcze trzeba wygrzebać ten syf. Do tego fajny jest taki czołg. Dremlem oczyszczamy sobie wnękę. Okay, teraz spróbujemy sobie wypchnąć to na gorąco. Tyle, ile się uda. Przy pomocy opalarki i takiego kowadełka od spodu będziemy wypychać. Masujemy sobie tworzywo. Ok, odkładamy. Masujemy sobie to tworzywo, żeby nam jak najlepiej wyszło. Ok. To niech chwilę przestygnie. I za chwilę bierzemy się za spawanie, bo tam jest pęknięcie. Warto sobie jeszcze przemyć takim zmywaczem do tworzyw.
Wszystkie tłuszcze wyciąga z plastików. Ok, a sobie zrobimy bruzdę tam, gdzie jest pęknięcie, by trochę sfazować ten plastik tu. Ok, do spawania PP mamy tu rozpiskę, temperaturę ustawiamy na 1, 2, wypływ powietrza na około 4. Czekam, aż się nagrzeje. Nagrzewamy najpierw tworzywo, potem drut. Przykładamy drut. To już chyba było kiedyś spawane. Okej, gotowe. Można lekko liznąć szpachlówką albo nawet samym podkładem. Wystarczy, będzie ok. Dobra, robimy drugi plastik. No dobra, to grzejemy tworzywo.
Mamy takiego kowadełka. Podkładając, głaskamy plastik, żeby go wyrównać. Jeszcze grzeje. Ok, mamy wstępnie wygładzone, teraz robimy bruzdę, robimy znowu spawanie.
Dobra, tą stronę mamy gotową. Jeszcze tylko wyszlifujemy, ale zgrzejemy jeszcze tylną stronę. No dobrze, przy spawaniu tworzyw problem nam mogą tworzyć nieopisane zderzaki. Często się tak zdarza, że nie wiemy, co to jest za tworzywo, więc przygotowałem dla Was taki metodą prób i błędów test. Co to może być? Wszystkie tworzywa możemy rozdzielić na dwa tak naprawdę typy. Te, które się w płomieniu palą kopcącym płomieniem i te, które się palą niekopcącym płomieniem. Dobra, odpalamy sobie ogień i sprawdzamy, co się dzieje. Powinno nam się palić kopcącym płomieniem. O, będzie kapać. Z próbki jest wyczuwalny zapach spalonych włosów, po prostu białka ludzkiego. Także to jest takie charakterystyczne dla PA6. Pali się w dosyć wysokiej temperaturze, około 550 stopni musimy ustawić na maszynie. To jest PA6. Tak możemy rozróżnić po tym zapachu, że to jest PA6. Dobra. Mamy tutaj próbkę PE. Ona również się pali kopcącym płomieniem i kapie. Z tym, że tutaj będzie inny zapach. Tu będzie taka parafina bardziej. O, kapie.
Tak, tutaj jest znicza. Czujemy bardzo mocno. To jest PE. Dobra, teraz chyba najbardziej popularny typ tworzywa, czyli PP w samochodówce. On się różni tym, że kapie, ale nie ciemnieje. Tamte tworzywa ciemniały. Jeżeli macie białe, to zauważycie, że ciemnieje próbka. I tutaj nie dość, że jest zapach parafiny, to jednocześnie można wyciągać z niego nitki. I ona nie... O, widzicie? No również kapie. I tutaj jest tworzywa. Można wyciągać takie nitki. O. Super, to teraz widać. To jest PP. Najbardziej popularne w samochodówce. No dobrze. Próbki palące się kopcącym płomieniem to PS, PET, PC, PUR, PCV i ABS. Jedne kapią, drugie nie kapią. PS kapie. Akurat PS w tej chwili chyba nie mam. Muszę zobaczyć. PET też nie mamy. Mogę Wam pokazać PCV i ABS. Dobra, PCV próbka. Generalnie pali się bardzo takim ostrym zapachem. I ona daje w obecności drutu miedzianego zielony płomień. To jest taka ciekawostka, potem możecie go poznać. Jeszcze taka jest próba z papierkiem wskaźnikowym, ale to mało kto to ma. Spróbujemy to podpalić. I ona też ma tą charakterystykę, że po wyjęciu z płomienia gaśnie. O, widzicie? Jak gaśnie? Zaraz zobaczymy w obecności drutu. O, nie wiem, czy to widać, ale jest o taki zielonkawy płomień, o. Taki ma bardzo ostry zapach. To było PCV. Kolejny jest ABS. On kopci się czarnym dymem. Wytwarza się dużo sadzy i ma taki słodkawy zapach.
No, taki jakby jakieś coś jakieś słodkie. I dużo sadzy się wytwarza na próbce. Można to normalnie zeskrobać. To była taka próba ognia. Są takie najbardziej popularne chyba gatunki. Tworzyw mam tu całą masę, ale no, jak będziecie chcieli, to nagram wam po prostu takie testy ze wszystkimi, jakie mam. Ale no, najczęściej to są jednak opisane te zderzaki, jakimś tam gdzieś zawsze jest schowane. No ale czasem przychodzą nam takie tworzywa, które nie są opisane i musimy sobie jakoś radzić, a spawanie metodą prób i błędów i liczenie na to, że któryś trafi, to jest strata czasu, więc lepiej sobie zrobić taką próbę ognia i określić chociaż mniej więcej, co to jest, nie? Dobra, tak wygląda gotowy zderzak do szpachlowania.